Sarah Joung. Jezus mówi do ciebie. jedenastego listopada. Nie pozwól, aby jakakolwiek sytuacja przyprawiła cię o drżenie serca. Im trudniejsze wyzwania przed tobą stoją, tym więcej mocy ci udzielam. Wydaje ci się, że każdego dnia dostajesz ode mnie tyle samo sił, ale to nieprawda. Gdy wstajesz rano z łóżka, często oceniasz czekające cię problemy przez pryzmat tego, na co zwykle cię stać. Te kalkulacje nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Wiem, co przyniesie dzień i daję ci dość sił, abyś mógł sobie ze wszystkim poradzić. Siła, którą ode mnie otrzymujesz, zależy od dwóch zmiennych: trudności stojących przed tobą zadań i twojej gotowości do polegania na moim wsparciu. Postaraj się postrzegać wyzwania jako okazję do tego, aby otrzymać jeszcze więcej mojej mocy niż zwykle. Zwracaj się do mnie o pomoc i czekaj na to, co zrobię. Póki będą trwać dni Twoje, słynąć będzie moc Twoja. Czytał Bogdan Dmowski.